Arthur Vance żył w świecie ciszy i marmuru. Jego rezydencja była pomnikiem bogactwa, tak wielkiego, że straciło ono jakiekolwiek znaczenie. Każdy pokój był galerią sztuki, każdy mebel dziełem rzemieślnika, a widok z okien rozciągał się na akry starannie wypielęgnowanych ogrodów, które rzadko odwiedzał. Jednak dla Artura ten pałac był więzieniem. Złotą klatką, w której od dwóch lat był uwięziony przez paraliż, który odebrał mu władzę w nogach i osłabił resztę ciała. Jego dni były monotonną procesją upokorzeń. Pielęgniarki, których imion nie starał się zapamiętać, myły go, ubierały i karmiły. Fizjoterapeuci poruszali jego bezwładnymi kończynami, mówiąc o pamięci mięśniowej, w którą dawno przestał wierzyć. Był królem w swoim zamku, ale nie mógł zrobić nawet jednego kroku. Gorycz stała się jego jedyną stałą towarzyszką. Pieniądze, które kiedyś pozwalały mu kształtować świat według własnej woli, teraz mogły mu kupić jedynie bardziej zaawansowany technologicznie wózek inwalidzki i bardziej dyskretny personel. Dawniej był tytanem biznesu, człowiekiem, którego decyzje wstrząsały rynkami. Teraz jego świat skurczył się do biblioteki na parterze, gdzie otoczony tysiącami książek, których nie miał siły czytać, wpatrywał się w deszcz za oknem. Zgorzknienie zżerało go od środka. Odpychał od siebie nielicznych przyjaciół, którzy próbowali go odwiedzać, a jego jedynym regularnym gościem był jego siostrzeniec, Julian. Julian, z jego nienagannym garniturem i fałszywym, pełnym współczucia uśmiechem, przejmował stery w firmie. Codziennie przynosił Arturowi raporty i specjalne, importowane lekarstwo, jego ostatnią nadzieję, jak twierdził. Był to eksperymentalny lek, który miał rzekomo spowolnić postęp choroby. Artur przyjmował go bez pytań, z tą samą rezygnacją, z jaką przyjmował wszystko inne. Pewnego dnia w jego uporządkowanym, sterylnym świecie pojawił się nowy element. Zatrudniono nową sprzątaczkę, cichą kobietę o imieniu Klara. Nie była jak reszta personelu, który poruszał się po domu z niemal nabożną czcią. W jej oczach była cicha godność i cień smutku, który Artur podświadomie rozpoznawał. Ale to nie Klara zakłóciła jego apatię. To była jej córka, sześcioletnia dziewczynka o imieniu Lily. Klara nie miała z kim zostawić dziecka, więc przyprowadzała ją ze sobą do pracy, z surowym przykazaniem, by siedziała cicho w kuchni. Ale ciekawość dziecka jest siłą natury, której nie da się powstrzymać. Pewnego popołudnia, gdy deszcz bębnił o szyby, mała postać wślizgnęła się do biblioteki. Artur zauważył ją kątem oka. Stała w progu, wpatrując się w niego wielkimi, poważnymi oczami. Miała na sobie wyblakłą sukienkę i trzymała w ręku zniszczonego pluszowego królika. Artur poczuł irytację. Nie życzył sobie dzieci w swoim mauzoleum. Ich energia i niewinność były jak oskarżenie rzucone w twarz jego własnej beznadziei. Chciał ją ostro odegnać, wezwać jej matkę, ale coś w jej spojrzeniu go powstrzymało. Nie było w nim litości ani strachu, tylko spokojna, badawcza uwaga.
Przez kilka dni powtarzał się ten sam rytuał. Lily pojawiała się w drzwiach, obserwowała go przez kilka minut w milczeniu, a potem znikała. Artur, wbrew sobie, zaczął na nią czekać. Jej cicha obecność była jak mały kamyk wrzucony do stojącej wody jego życia, tworzący delikatne kręgi na powierzchni apatii. Pewnego dnia, gdy Julian jak zwykle przybył ze strzykawką zawierającą bursztynowy płyn, Lily była ukryta za jednym z wielkich regałów. Artur nie wiedział, że tam jest. Julian z uśmiechem przygotował zastrzyk, mówiąc coś o obiecujących wynikach badań. Artur odwrócił głowę, zamykając oczy, gdy igła wkłuła się w jego ramię. Kiedy Julian wyszedł, Artur poczuł znajome uczucie ciężkości i otępienia, które zawsze następowało po zastrzyku. Wtedy zza regału wyszła Lily. Podeszła bliżej niż kiedykolwiek wcześniej. Jej mała twarz była ściągnięta w wyrazie głębokiego zaniepokojenia. Stanęła tuż przy jego wózku i położyła swoją małą, ciepłą dłoń na jego zimnej, bezwładnej ręce. Artur drgnął na ten dotyk. Minęły lata, odkąd ktoś dotknął go bez medycznego celu, z czystą, ludzką intencją. Spojrzał na nią, a ona spojrzała mu prosto w oczy. Jej głos był cichy, ale dobitny, niosący w sobie wagę niepodważalnej prawdy. Proszę pana, szepnęła. Przestań brać te leki. One sprawiają, że jesteś chory. Jeśli przestaniesz, wyzdrowiejesz. Słowa zawisły w powietrzu, absurdalne i jednocześnie wstrząsające. Artur wpatrywał się w nią, oszołomiony. To było najgłupsze, co kiedykolwiek słyszał. Dziecięca fantazja. A jednak sposób, w jaki to powiedziała, prostota i pewność w jej głosie, poruszyły coś głęboko w nim. Zanim zdążył odpowiedzieć, do pokoju wpadła Klara, z twarzą bladą ze strachu. Lily. Tak mi przykro, proszę pana, ona nie powinna panu przeszkadzać. Zabrała córkę i zniknęła, zostawiając Artura samego z echem słów dziewczynki. Przez resztę dnia i całą noc te słowa odbijały się w jego umyśle. Przestań brać te leki. To było niedorzeczne. A jednak zaczął myśleć. Jego stan nie poprawiał się ani na jotę. Wręcz przeciwnie, w ostatnich miesiącach czuł się coraz słabszy, coraz bardziej otępiały. Lekarze byli bezradni, a ten eksperymentalny lek był jedyną rzeczą, którą regularnie przyjmował. Lek, który załatwiał mu Julian. Julian, który z każdym dniem stawał się coraz bardziej pewny siebie w roli jego następcy. Po raz pierwszy od dwóch lat w sercu Artura zakiełkowało podejrzenie. Małe, trujące nasionko, zasiane przez niewinne dziecko. Co, jeśli miała rację? Co, jeśli jego nadzieja była w rzeczywistości jego trucizną? Myśl była tak potworna, że niemal ją odrzucił.
Ale nie mógł. Spojrzenie Lili, jej pewność, nie pozwalały mu o tym zapomnieć. Następnego dnia, gdy Julian przyszedł z zastrzykiem, Artur obserwował go inaczej. Zauważył ulotny błysk w oku siostrzeńca, gdy ten naciskał tłok strzykawki. Zauważył, jak starannie Julian zabierał ze sobą fiolkę, nie zostawiając żadnych śladów. Po raz pierwszy Artur poczuł nie tylko rezygnację, ale i strach. Postanowił działać. To był pierwszy prawdziwy akt woli od lat. Zadzwonił do Marka, swojego dawnego szefa ochrony, jedynego człowieka, któremu wciąż bezgranicznie ufał. Marek był zaskoczony telefonem, ale natychmiast stawił się na wezwanie. Artur, ściszając głos, wyjaśnił swoje podejrzenia. Poprosił Marka, by w tajemnicy zdobył próbkę leku i oddał ją do analizy w niezależnym laboratorium. Czekanie było torturą. Każdego dnia musiał pozwalać Julianowi na wstrzykiwanie sobie potencjalnej trucizny, udając, że nic się nie zmieniło. Jedynym promykiem światła w tych dniach były ciche wizyty Lili. Przychodziła codziennie, siadała na dywanie niedaleko jego wózka i rysowała. Rysowała słońce, kwiaty, ptaki. Pewnego dnia narysowała postać mężczyzny, który wstaje z wózka i idzie w stronę słońca. Podała mu rysunek bez słowa. Artur wziął go drżącą ręką. Na tym prostym, dziecięcym obrazku zobaczył więcej nadziei niż we wszystkich zapewnieniach lekarzy. Zaczął z nią rozmawiać. Pytał o jej rysunki, o jej pluszowego królika. Dowiedział się, że jej ojciec zmarł, a ona i jej matka ledwo wiązały koniec z końcem. Mimo to, w jej głosie nie było użalania się nad sobą. Była w niej cicha siła i mądrość, która zawstydzała jego własne, pełne goryczy narzekania. Te rozmowy były jak woda dla usychającej rośliny. Coś w nim zaczęło odżywać. Po tygodniu Marek wrócił z wynikami. Jego twarz była ponura. Usiadł naprzeciwko Artura i położył na stole raport z laboratorium. Artur nie musiał go czytać. Widział odpowiedź w oczach przyjaciela. To nie jest lek, Arturze, powiedział cicho Marek. To złożona neurotoksyna. Pochodna jadu pewnego rodzaju pająka, zmieszana z środkami uspokajającymi. Nie leczy. Paraliżuje. W małych, regularnych dawkach utrzymuje i pogłębia objawy, które miałeś na początku. Ktokolwiek ci to podaje, próbuje cię powoli zabijać, albo przynajmniej utrzymać w stanie wegetacji. Świat Artura zawalił się i jednocześnie ułożył w jedną, przerażającą całość. Julian. Jego własny siostrzeniec, syn jego ukochanej siostry. Truł go powoli, metodycznie, z uśmiechem na twarzy, by przejąć jego imperium. Wściekłość, tak potężna i gorąca, jakiej nie czuł od lat, przepłynęła przez jego ciało. To uczucie było bolesne, ale i ożywcze. To była iskra, która rozpaliła dawno wygasły ogień. Tego dnia podjął decyzję. Nie umrze.
Nie podda się. Odzyska swoje życie. Następnego dnia, gdy Julian przyszedł z zastrzykiem, Artur był gotowy. Z pomocą Marka, który dyskretnie zainstalował miniaturową kamerę w jego gabinecie, przygotowali plan. Gdy Julian odwrócił się na chwilę, by sięgnąć po wacik, Artur zręcznie zamienił strzykawkę z trucizną na identyczną, wypełnioną nieszkodliwą solą fizjologiczną, którą przygotował Marek. Julian, niczego nie podejrzewając, wstrzyknął mu placebo. Rozpoczęła się gra. Artur musiał udawać, że jego stan się pogarsza. Każdego dnia skarżył się na większe osłabienie, na drżenie rąk. Julian słuchał tego z udawanym współczuciem, w jego oczach czaił się jednak triumf. W tajemnicy zaś Artur rozpoczął walkę. Każdej nocy, gdy dom cichł, z pomocą Marka, który przychodził potajemnie, ćwiczył. Zmuszał swoje mięśnie do pracy. Pierwsze próby poruszenia palcem u nogi były agonią. Czuł tylko mrowienie. Ale nie poddawał się. Myślał o rysunku Lili o mężczyźnie idącym w stronę słońca. Po tygodniu bez trucizny poczuł pierwszą, prawdziwą zmianę. Drgnął mu palec u stopy. To było jak cud. Płakał wtedy po raz pierwszy od lat, nie ze smutku, ale z dzikiej, nieokiełznanej radości. Powoli, z niewiarygodnym wysiłkiem, wracało do niego życie. Najpierw palce, potem cała stopa. Nocne sesje z Markiem stawały się coraz bardziej intensywne. Zaczynał stawać, opierając się na ramionach przyjaciela, a jego nogi drżały jak u nowonarodzonego źrebaka. W tym czasie jego więź z Lili pogłębiała się. Stała się jego małą powierniczką, choć nie wiedziała o jego tajemnicy. Przynosiła mu kwiaty z ogrodu, opowiadała o swoich marzeniach. Chciała zostać malarką. Artur obiecał jej, że kupi jej najlepsze farby na świecie. W jej obecności zapominał o bólu i walce. Widział tylko przyszłość. Zaprzyjaźnił się też z Klarą, podziwiając jej cichą siłę i poświęcenie dla córki. Po raz pierwszy w życiu zaczął myśleć o kimś innym niż o sobie. Julian, nieświadomy niczego, przyspieszał swoje plany. Zwołał nadzwyczajne posiedzenie zarządu. Celem było przedstawienie raportów medycznych, które sfabrykował, dowodzących postępującej demencji Artura i konieczności prawnego ubezwłasnowolnienia go. To miał być jego ostateczny triumf, moment, w którym oficjalnie przejmie kontrolę nad Vance Enterprises. Nadszedł dzień posiedzenia. Sala konferencyjna na ostatnim piętrze szklanego wieżowca była pełna. Członkowie zarządu siedzieli z poważnymi minami. Julian stał na czele stołu, emanując pewnością siebie. Rozpoczął swoją prezentację, mówiąc o tragicznym stanie zdrowia wuja, o jego niezdolności do podejmowania decyzji. Na ekranie wyświetlał sfałszowane dokumenty.
Dlatego z ciężkim sercem muszę wnieść o głosowanie w sprawie, zaczął Julian, ale nie dokończył. Drzwi do sali konferencyjnej otworzyły się z rozmachem. W progu stanął Arthur Vance. Nie na wózku. Stał o własnych siłach, opierając się lekko o laskę, której właściwie nie potrzebował. U jego boku stał Marek. W sali zapadła absolutna cisza. Twarze członków zarządu wyrażały czysty szok. Julian zbladł jak ściana, jego usta otworzyły się w niemym krzyku niedowierzania. Artur powoli wszedł do środka. Każdy jego krok odbijał się echem w śmiertelnej ciszy. Podszedł do stołu, spojrzał siostrzeńcowi prosto w oczy, a jego głos, gdy przemówił, był zimny i twardy jak stal. Twoje zmartwienie o moje zdrowie jest naprawdę wzruszające, Julianie, powiedział. Pozwól jednak, że sam opowiem zarządowi o mojej kuracji. Na wielkim ekranie za jego plecami, zamiast sfałszowanych raportów medycznych, pojawił się obraz z ukrytej kamery. Wszyscy zobaczyli Juliana, przygotowującego zastrzyk, słyszeli jego kłamstwa. Następnie Artur zaprezentował wyniki analizy laboratoryjnej trucizny. Panika na twarzy Juliana zamieniła się w czystą grozę. Próbował coś mówić, bełkotał, zaprzeczał, ale nikt go nie słuchał. W tym momencie do sali weszło dwóch policjantów. Konfrontacja była krótka. Dowody były niepodważalne. Gdy wyprowadzali go w kajdankach, Julian rzucił wujowi spojrzenie pełne nienawiści. Artur odpowiedział mu tylko zimnym, pogardliwym wzrokiem. Po wszystkim, gdy emocje opadły, Artur wrócił do domu. Ale to nie był już ten sam dom. Nie był więzieniem. Był miejscem, do którego chciał wracać. W holu czekały na niego Klara i Lily. Dziewczynka podbiegła do niego i bez słowa przytuliła się do jego nóg. Artur ukląkł, po raz pierwszy od lat, i objął ją mocno. Czuł jej małe ramiona wokół swojej szyi i wiedział, że to ona go uratowała. Nie tylko jego ciało, ale i duszę. Dziękuję ci, Lily szepnął, a w jego głosie łamały się emocje. Uratowałaś mi życie. Ona tylko uśmiechnęła się, jakby to była najoczywistsza rzecz na świecie. Minął rok. Rezydencja Artura Vance'a nie była już cichym mauzoleum. Wszędzie było słychać śmiech dziecka. Ściany, które kiedyś zdobiły tylko dzieła dawnych mistrzów, teraz miały też swoje specjalne miejsce na kolorowe, radosne rysunki Lily. Ogród, niegdyś tylko tło dla jego apatii, stał się placem zabaw. Artur chodził już bez laski. Każdego popołudnia bawił się z Lily wchowanego wśród różanych krzewów. Klara, która już dawno przestała być tylko pracownikiem, patrzyła na nich z uśmiechem z tarasu. Stali się rodziną. Nie z krwi, ale z wyboru, zrodzoną z aktu zdrady i ocaloną przez akt niewinnej wiary. Arthur Vance, milioner, który myślał, że stracił wszystko, zrozumiał, że dopiero teraz odnalazł prawdziwe bogactwo.
Nie w akcjach i nieruchomościach, ale w cieple małej dłoni w swojej dłoni, w dźwięku śmiechu odbijającego się echem po korytarzach i w prostym, dziecięcym rysunku, który wciąż trzymał oprawiony na biurku rysunku mężczyzny, który wstał i poszedł w stronę słońca. I Artur wiedział, że w końcu tam dotarł.